Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, tu Aśka z Relacji na Medal. Dzisiaj chciałabym króciutko powiedzieć na temat więzi rodzicielskiej. Badania podłużne nad rozwojem dziecka pokazują, że jednym z czynników, który ma wpływ na przyszłość dziecka, w zasadzie na podstawie którego możemy przewidzieć przyszłość dziecka, jest jego więź z rodzicem. To od tego, jakie relacje tworzy rodzic, tak, jakie, jaką atmosferę domową, jaką atmosferę wychowania tworzą rodzice, w dużej mierze zależy przyszłość dziecka. Okazuje się, że na, biorąc pod uwagę to, czy em, nasi opiekunowie byli wyrozumiali, empatyczni, wrażliwi na nasze potrzeby, czy też byli bardziej tacy władczy, rozkazujący, apodyktyczni, chłodni, jakby te cechy w dużej mierze mają wpływ na to, jak my sobie będziemy radzić w życiu dorosłym. Okazuje się, że rodzaj więzi, jaki wytwarzają rodzice w stosunku do swojego dziecka, jest predyktorem sukcesu również zawodowego, czyli sukcesu w życiu dorosłym naszych dzieci. Od tego, jaką stworzycie bazę dla dziecka, od tego, jak będziecie zaspokajać potrzeby waszego malucha, w dużej mierze zależy to, jak on będzie sobie radził w życiu dorosłym, jaką będzie osobą, czy będzie potrafił się komunikować, czy będzie potrafił nazywać swoje potrzeby. Czyli tak naprawdę, słuchajcie, jakby szczęście i sukces zawodowy, sukces akademicki naszych dzieci zależy od pierwszych chwil jego, ich życia i od tego, jaką bazę my jako rodzice im damy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby blisko, obok dziecka był ktoś, kto daje mu poczucie bliskości, kto daje mu poczucie wsparcia, kto daje mu poczucie bezpieczeństwa, dbałości o jego potrzeby, zauważa jego uczucia, otacza go opieką, ukaja jego nerwy. Jest po prostu taką bazą, do której zawsze mamy ochotę wrócić. Taką podstawową teorią więzi jest teoria Bowlby'ego. Ona jest fajnie opisana w książce Więź daje siłę, którą generalnie Wam bardzo polecam i pokazuje, jak się, jak ta więź jest budowana, przez jakie etapy przechodzi i, i co możemy zrobić na poszczególnych jakby etapach rozwoju naszego dziecka, co możemy zrobić jako ci tacy bliscy rodzice, empatyczni rodzice. Ale chcę Wam przeczytać bardzo krótki fragment, który mówi o tym, dlaczego warto jest budować więź. Nie? Bowlby pisze: Każda jednostka tworzy robocze modele świata i siebie samej. Do takiego modelu napływają uczucia, wiedza i wyobrażenia o sobie samym, ale również reakcje i wyobrażenia znaczących osób, przekazywane dziecku najróżniejszymi drogami. Dziecko, którego pragnienie miłości spotyka się z pełną miłości odpowiedzią, rozwinie inne wyobrażenie o sobie niż dziecko, którego pragnienie kontaktu odbierane jest przez rodziców jako uciążliwe. Jako istota społeczna dziecko będzie siebie samo spostrzegać jako sympatyczne, jeśli ludzie, którym ufa, również traktują je jako miłe i odpowiednio się z nim obchodzą. Dlatego, żeby wasze dzieci spostrzegały siebie dobrze, miały wysokie poczucie własnej wartości, żeby radziły sobie w świecie zewnętrznym, w świecie społecznym, to wy jako rodzice, my jako rodzice musimy dać z siebie wszystko, musimy dać im tą bliskość i więź, żeby one jakby tym samym odpłacały innym. I więź kształtuje się tak naprawdę, słuchajcie, od pierwszych chwil życia, a niektórzy twierdzą i, i myślę, że mają rację, że tak naprawdę zdecydowanie jeszcze wcześniej, bo przecież już kiedy dziecko jest w łonie mamy, już je możemy ugłaskać poprzez kontakt, tak, głaskając y, nasz brzuch, możemy się z nim bawić, dotykając jego y, kończyn przez powłoki brzuszne. Y, Przecież nas słyszy, jak mówimy, więc y, nawiązuje, tak, tą relację, zaczyna poznawać y, głosy. Ale to, co najbardziej możecie zrobić, to jest ten, to, co się dzieje zaraz po porodzie. Bardzo ważne są dwie pierwsze godziny po porodzie, ponieważ wtedy stężenie hormonów jest tak duże, że pozwala pobudzić niejako tą więź e, taką matczyną, tak, więź e, rodzicielską e, i wtedy budzi się jakby miłość, rozkwita miłość do dziecka, a generalnie przez całe życie, tak, możemy tą więź dalej budować. W okresie, jakby na każdym etapie też mamy inne sposoby budowania więzi. W okresie niemowlęcym dziecko potrzebuje przede wszystkim kontaktu fizycznego, czyli przez pierwszy rok życia najważniejsze jest to, żebyśmy dziecko nosili, tulili, polecam masaże różne, masaż Shantala, żebyśmy byli obecni, tak, blisko, utulali, kładli sobie na swoim ciele malucha i, i kangurowali go i, i ten kontakt skóra do skóry jest tutaj bardzo, bardzo ważny. Jak już trochę jest dziecko starsze, to zabawy takie fizyczne, żeby można było się łaskotać, rysować na pleckach i tak dalej. To jest również karmienie piersią, tak? Karmienie piersią na żądanie, nie w jakichś tam odstępach wyliczonych czasu, tylko wtedy, kiedy dziecko tego potrzebuje, kiedy zapłacze i pokaże, że Ma potrzebę niezaspokojoną, wtedy pojawia się rodzic, który tą potrzebę zaspokaja i daje dziecku potrzeb- poczucie bezpieczeństwa, tak? Mam niezaspokojoną potrzebę, pojawia się rodzic, który pomaga mi odnaleźć harmonię i spokój. W okresie późniejszym, tak, w okresie przedszkolnym dochodzą tutaj inne e, czynności, oprócz tego kontaktu fizycznego, dalej brania na kolana, dalej rysowania na pleckach, masowania, e, głaskania po głowie, przytulania, całowania i tak dalej, bo tego nigdy nie jest e, tak naprawdę za dużo, ale jakby oprócz tego w okresie przedszkolnym niezwykle istotne jest to, abyśmy potrafili nazywać też uczucia dziecka i pokazywali mu jakby taką emocjonalną bliskość. Czyli oprócz fizycznych potrzeb zaspokajali też potrzeby emocjonalne i bardzo dbali o uczucia naszego malucha, pomagali mu je nazwać, pomagali mu poradzić sobie z nimi, tak? Nie bagatelizowali, czyli nie mówili, że na przykład to upadłeś, to nie boli, przestań, czemu ty płaczesz? Tak? To boli, to może boleć, jest ci przykro, złościsz się, jest ci smutno, czy mogę coś dla ciebie zrobić? Chodź, przytulę cię. Nie? I jeszcze inaczej będziemy postępować w okresie szkolnym albo w okresie nastoletnim, gdzie tak naprawdę no tutaj kontakt fizyczny już niekoniecznie będzie ważny w budowaniu roli, bo jednak powstaje taki pewien dystans między nastolatkiem a rodzicem. Nastolatek trochę ujmuje rodzica jako taką zupełnie inną bazę, inny obóz, tak? Są dwa obozy, my, rówieśnicy i wy dorośli, rówieśnicy mnie rozumieją, dorośli mnie nie rozumieją i stąd się biorą różne konflikty, ale niemniej jednak nastolatek również potrzebuje naszego wsparcia i potrzebuje, żebyśmy byli dla niego taką bazą, że jak coś się zadzieje, jak nie wyjdzie mu w pierwszej miłości, to on może przyjść i o tym z nami porozmawiać, może powiedzieć, co czuje, może powiedzieć, jakie ma potrzeby i my tego nie będziemy bagatelizować. Będziemy rozpoznawać jego potrzeby i będziemy też pomagać mu te potrzeby zaspokoić, zrównoważyć. Tak? Tutaj będziemy też wiedzieć, jak ważna dla niego jest potrzeba samotności, tak? W okresie nastoletnim. Dobre rady, które bym mogła Wam polecić, tak dać, żeby budować tą silną, taką bezpieczną, fajną więź z naszym dzieckiem, to jest to, żeby być po prostu obecnym. Żeby być obecnym w życiu dziecka, żeby dawać mu czas wartościowy, żeby znaleźć taki moment, żebyśmy mogli się pobawić z nim, żebyśmy mogli pobyć na jego zasadach w tej zabawie, bez telefonu, bez obiadu, bez innych, nie wiem, zawodowych chociażby zmartwień, tak? Taki czas tylko dla naszego dziecka. Druga sprawa, która na pewno daje takie bardzo ważne ukojenie budowania tej więzi, to jest reagowanie na potrzeby dziecka i reagowanie na, na jego emocje. Kluczowym dla mnie jest nazywanie emocji, nazywanie uczuć, tak? Widzę, że lecą ci łzy, jest ci smutno. Dużo przytulaj, dużo przytulaj, bierz na kolana, głaskaj po plecach, masuj, czesz włoski, masuj, jeśli potrafisz, tak, masaż Shantala, ja masuję swoje dzieci, nawet trzynastolatka. Co prawda już nie z taką częstotliwością jak w okresie <laughs> niemowlęcym, tak, ale nadal bardzo to jest fajny sposób na kontakt z, właśnie z dzieckiem i budowanie takiej więzi, bliskości. Ale też nie zapominajcie w tym wszystkim, aby zadbać o siebie i o swoje potrzeby, bo tylko jakby naładowana bateria jest w stanie dać energię, czyli musicie naładować siebie, żeby być w stanie dać tą energię waszym dzieciom. I musicie zadbać o swoje potrzeby, o swoje hobby, o swoją pasję, żeby naładować swoją energię i być taką ciepłą, fajną, dobrą bazę dla waszych dzieci. Kiedy wy będziecie wyczerpanym, wypalonym rodzicem, to tak naprawdę nie będziecie w stanie dać tej bazy i nie będziecie w stanie dać tej bliskości, tej więzi swoim e, dzieciakom. Dlatego e, jak w samolocie, najpierw musicie zadbać o siebie, żeby móc ratować i pomagać tego, kto jest obok was. Dlatego życzę Wam, żebyście potrafili znaleźć swoją pasję, żebyście potrafili wygospodarować chwilę czasu takiego tylko dla siebie, żebyście naładowali swoje baterie i swoje akumulatory po to, żeby dać bliskość, dać więź Waszym dzieciakom. I żebyście potrafili stworzyć taką więź i taką atmosferę rodzinną, żeby dzieci zawsze chciały do Was wrócić i w tych fajnych momentach, i w tych dla siebie trudniejszych, podzielić się z Wami e, tym, co dla nich jest trudne, emocjonujące, e, żeby to do Was przychodzili e, po wsparcie i żeby właśnie dom był taką oazą spokoju i bezpieczeństwa. Tyle o więzi rodzicielskiej na ten moment. Myślę, że, że będę do tego tematu wracała jeszcze nie raz, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli możecie, to zasubskrybujcie, wciśnijcie okejka. Będę Wam bardzo wdzięczna za komentarze, odgłos, a i za udostępnienie filmu potrzebującym rodzicom. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.